Akcja Seniorze bądź bezpieczny na drodze jest organizowana przez Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Radomiu oraz Komendę Wojewódzką Policji z siedzibą w Radomiu.
Funkcjonariusze policji przedstawiają swoją prezentację. Rozmawiamy później na temat problematycznych przepisów, które dotyczą pieszych, a także rowerzystów, a także naszych seniorzy także jeszcze kierują pojazdami. No i dyskusja na koniec. Staramy się na każdym spotkaniu doposażyć naszych seniorów w odblaski, w kamizelki odblaskowe, tak żeby byli bardziej widoczni i bezpieczniejsi na naszych drogach.
Jeżeli chodzi o seniorów, mamy do czynienia głównie z grupą jednak niechronionych użytkowników dróg, czyli mamy tutaj głównie pieszych i rowerzystów. E, Dlatego musimy e, nadal docierać e, do seniorów, e, przekazywać te podstawowe zasady, przypominać przede wszystkim, tak, zachowanie tej szczególnej ostrożności w okolicy przejść dla pieszych. E, Jeżeli chodzi o jazdę rowerem, przypominamy również te zasady bezpieczeństwa, e, informujemy o tym, jak ważne jest zabezpieczenie w postaci tak, tego kasku czy kamizelki odblaskowej.
Spotkanie zgromadziło kilkadziesiąt osób. To pokazuje, że tego typu inicjatywy są potrzebne.
Wychodząc z domu warto mieć jakiś element odblaskowy, będąc uczestnikiem ruchu drogowego, tym pieszym uczestnikiem i idąc gdzieś przy drodze, dobrze jest, żeby ta osoba była dobrze oznaczona, czasami oświetlona, bo to zwiększa jej bezpieczeństwo i o tym też stanowią statystyki policji.
Seniorzy są nieodzownym i licznym elementem tego naszego ruchu drogowego. Wiadomo, percepcja seniorów, ich sposób poruszania się już nie jest taki jak młodego człowieka. Tym bardziej oni powinni sięgać do tych dobrych praktyk, do profilaktyki i powinni szczególną uwagę zwracać na to, jak poruszają się w ruchu drogowym.
Na terenie powiatu szydłowieckiego nie ma większych problemów z bezpieczeństwem. Na szczęście rzadko dochodzi tutaj do wypadków.
My jako, jako powiat inwestujemy w bezpieczeństwo poprzez budowę chodników na terenie powiatu szydłowieckiego, jak i też również poprawiamy stan nawierzchni dróg, czy to przez przebudowę, remont, czy budowę dróg.
Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Radomiu zapowiada, że w kolejnych tygodniach będzie organizował następne akcje dla seniorów. Podobnie będzie z najmłodszymi. Po ich powrocie do szkół we wrześniu również ruszą spotkania dedykowane właśnie im.